Coś czai się w mroźnym lesie, wysokie kościste ciało, żółte świecące oczy. A gdy podejdziesz bliżej, czujesz tylko jedno – potworny, słodkawy zapach rozkładającego się mięsa. To Wendigo, jeden z najbardziej przerażających demonów w mitologii. Istota, która uosabia wieczny głód. Głód, którego nic nie jest w stanie zaspokoić. Ale czy Wendigo to tylko legenda? Czy może kryje się za nim coś więcej? W tym odcinku zgłębimy historię tej potwornej istoty i porównamy ją z innymi mitologicznymi stworzeniami, które miały jedną wspólną cechę. Były uosobieniem śmierci i przekleństwa. Zaczynajmy. Wendigo pochodzi z mitologii rdzennych plemion Ameryki Północnej, głównie Algonkinów, Odżibwejów i Krików. Wierzono, że jest to demoniczny duch zimy, gniewnych lasów i głodu, który poluje na ludzi. Legenda mówi, że jeśli człowiek zje ludzkie mięso, zostaje przeklęty i sam przemienia się w Wendigo. To kara za największą zbrodnię – kanibalizm. Wendigo to nie tylko potwór. To także metafora chciwości, żądzy i braku kontroli nad swoimi pragnieniami. W mitach ludzie, którzy stawali się Wendigo, nigdy nie byli syci. Im więcej jedli, tym bardziej byli głodni. Istoty podobne do Wendigo istnieją także w innych mitologiach świata. Do tego wątku przejdziemy jednak za parę chwil. Teraz zajmijmy się opisem dzisiejszego bohatera. Opis Wendigo różni się w zależności od przekazu, ale w każdej wersji jego wygląd budzi grozę i odrazę. To istota, która wygląda jak zmutowana bestia, zdeformowany człowiek, który od lat żywił się ludzkim mięsem i stał się potworem. Porównując Wendigo do zwierząt, można dostrzec wiele fascynujących i przerażających podobieństw. Jego wychudzona sylwetka, napięta skóra i prześwitujące kości przywodzą na myśl padlinożerne wilki i kojoty, które w czasie głodu stają się wychudzone do granic możliwości. Jednak jego nienaturalnie długie kończyny i ostre szpony przywodzą na myśl drapieżne ptaki, jak sowy czy orły, które polują w mroku, czekając na odpowiedni moment, by zaatakować. Poroże Wendigo, często opisywane w bardziej współczesnych wersjach legend, dodaje mu niemal zwierzęcego majestatu, ale jednocześnie sprawia, że wygląda jak coś rodem z koszmaru. Skrzyżowanie człowieka, jelenia i drapieżnej bestii. Jego świecące oczy mogą kojarzyć się z odbijającym światło spojrzeniem wilków lub kotów polujących nocą, ale to nie jedyne podobieństwo.
Wendigo pod wieloma względami przypomina również wilkołaka. Obie istoty są związane z klątwą, głodem i przemianą w coś nieludzkiego. Wilkołak to człowiek, który przez przekleństwo lub ugryzienie traci kontrolę nad sobą i staje się krwiożerczą bestią. Wendigo natomiast to ostateczna konsekwencja kanibalizmu. Człowiek, który odważył się zjeść ludzkie mięso, traci swoje człowieczeństwo i staje się potworem. Obie istoty są wiecznie głodne, obie żyją w mroku i polują na ludzi. Czy jednak Wendigo istniało naprawdę? Trudno jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Możemy traktować go jako legendę, przestrogę przed zatraceniem się w pierwotnych instynktach, ale czy to oznacza, że podobne istoty nie mogły istnieć? To, co czyni Wendigo wyjątkowym, to nie tylko jego potworny wygląd, ale też motyw wiecznego głodu, przekleństwa, które zdaje się powracać w mitologiach wielu kultur. Na całym świecie, od mroźnych lasów Ameryki Północnej po starożytne grobowce Skandynawii, pojawiają się legendy o istotach skazanych na wieczny głód, przeklętych przez własne pragnienia. Wendigo, wyniszczona przez kanibalizm istota z wierzeń rdzennych Amerykanów, nie jest jedynym potworem, który nigdy nie zaznał sytości. W słowiańskich wierzeniach odnajdujemy strzygi, demoniczne upiory o podwójnej duszy, które po śmierci wstawały z grobu, by pożerać ludzkie mięso i wysysać krew, a także wampiry, których mitologiczne korzenie ukazują je nie tylko jako pijące krew istoty, ale również wiecznie nienasycone, rozkładające się trupy, potrafiące pożerać całe ciała swoich ofiar. Podobny los spotkał draugry z mitologii nordyckiej, potężne, gnijące, nieumarłe istoty nawiedzające grobowce i przynoszące śmierć każdemu, kto ośmielił się wtargnąć na ich teren. Nie tylko były one silniejsze od ludzi, ale również nieśmiertelne i nienasycone. Ich jedynym celem było niszczenie i pożeranie życia, które tak dawno temu utraciły. Przerażające podobieństwo do Wendigo mają także Gui z mitologii chińskiej, znane jako głodne duchy. Były to dusze tych, którzy zmarli w złym stanie duchowym, ludzie przeklęci za swoje grzechy, pozostawieni w świecie jako wiecznie głodne, wychudzone istoty, które nigdy nie mogły znaleźć ukojenia ani pożywienia. Ich brzuchy były rozdęte, ale gardła zbyt wąskie, by mogły się pożywić, a ich głód nie mijał nawet na chwilę, skazując je na wieczne cierpienie.
W chrześcijaństwie także pojawiają się istoty, które przypominają Wendigo nieustanną żądzą i głodem, lecz tym razem w metaforycznej formie demonów reprezentujących ludzkie obsesje i upadek. Belzebub, jeden z najwyższych w hierarchii piekielnej, był nie tylko demonem obżarstwa, ale i istotą, która rozkładała się wśród chmary much, reprezentując gnijące, wiecznie nienasycone ciało. Mammon, demon chciwości, podobnie jak Wendigo, ucieleśniał pragnienie, którego nic nie mogło zaspokoić. Nie pożerał ciał, lecz dusze ludzi, którzy zatracili się w pogoni za bogactwem. Asmodeusz, demon pożądania, także pasuje do tej galerii koszmarów. Nieustannie popychany własną żądzą, wiecznie niespokojny i gotowy zniszczyć każdego, kto stanie mu na drodze. Każda z tych istot, choć wywodząca się z różnych kultur, łączy jedno: przekroczenie granicy, która oddziela człowieka od bestii. Wendigo to nie tylko potwór, to przestroga. Tak samo jak strzygi, draugry, gui czy demony chrześcijańskie, jest symbolem tego, co dzieje się, gdy człowiek oddaje się najbardziej pierwotnym instynktom i traci swoje człowieczeństwo, stając się niewolnikiem własnego głodu. Wendigo to postać, która nie tylko budzi strach, ale także staje się metaforą ludzkich pragnień i tego, co może się stać, gdy te pragnienia wymkną się spod kontroli. W mitologii jest to istota, która nie zna sytości. Im więcej zjada, tym bardziej jej głód rośnie, aż w końcu nie potrafi już zatrzymać się w tym szaleństwie. Jego legenda nie jest jednak ograniczona do jednej kultury ani jednego medium. Wciąż pojawia się w popkulturze, w grach, filmach czy książkach, stając się inspiracją dla twórców na całym świecie. Odpowiedzmy sobie na najważniejsze pytanie. Czy Wendigo to tylko legenda, czy może coś więcej? Czy to jedynie opowieści snute przy ognisku, mające odstraszać ludzi przed zapuszczaniem się w głąb dzikich, zimowych lasów? A może jest w tym coś, czego do końca nie rozumiemy? W historii odnotowano przypadki czegoś, co nazwano Wendigo psychosis, tajemniczego zaburzenia psychicznego, które dotykało głównie rdzennych mieszkańców Kanady i północnych Stanów Zjednoczonych. Osoby cierpiące na tę przypadłość nagle zaczynały odczuwać niepohamowaną chęć spożywania ludzkiego mięsa, choć nie były w sytuacji głodu. Ich umysły przejmowała jakaś niewidzialna siła, skłaniająca ich do kanibalizmu, nawet jeśli wcześniej odczuwali do tego odrazę. W niektórych przypadkach ich zachowanie było tak skrajne, że musieli zostać poddani egzekucji, zanim skrzywdzili więcej ludzi. Czy to możliwe, że Wendigo nie jest tylko bestią z legend, ale także czymś, co może opanować ludzką psychikę?
A co z tajemniczymi zaginięciami? Istnieją niezliczone raporty o ludziach, którzy wchodzili do gęstych, północnych lasów i już nigdy z nich nie wracali. Nie zostawiali za sobą żadnych śladów, żadnych ciał, żadnych wskazówek. Czy to wina trudnych warunków, dzikich zwierząt i zimna? A może to coś innego, coś, co poluje, czeka i nigdy nie jest syte? Wędrowcy i myśliwi opowiadają o uczuciu bycia obserwowanym, o dziwnych śladach w śniegu, o odgłosach przypominających wycie, ale brzmiących zbyt nieludzko, by mogły należeć do wilków. A co jeśli zapytamy rdzennych mieszkańców tych ziem? Wiele plemion rdzennych Amerykanów wciąż wierzy, że Wendigo istnieje naprawdę. Twierdzą, że to nie tylko legenda, ale realne zagrożenie, które czai się w lasach. Mówią o wysokich, wychudzonych postaciach widywanych wśród drzew, o cienkich, kościstych sylwetkach, które poruszają się szybciej niż powinny. Opowiadają o lodowatym wietrze, który nagle przenika do szpiku kości, o uczuciu osłabienia i strachu, które pojawia się tuż przed spotkaniem z tym, czego nie powinno się widzieć. Czy Wendigo to tylko mit? A może to pradawna istota, o której istnieniu zapomnieliśmy? Może to nie tylko fizyczna bestia, ale coś więcej. Klątwa, choroba, duch, który przejmuje tych, którzy zapuszczą się zbyt daleko. Może Wendigo nie jest tylko stworzeniem z mitów, ale czymś, co nadal czeka w cieniu drzew. Może to nie tylko legenda, ale ostrzeżenie. Znak, że są miejsca, których nie powinniśmy odkrywać i głody, których nie powinniśmy budzić. Daj mi znać w komentarzach, co o tym myślisz. A jeśli chcesz odkryć więcej mrocznych mitów i legend, kliknij subskrypcję, włącz powiadomienia i zostań ze mną na kolejne odcinki. Ale pamiętaj, niektóre legendy istnieją nie bez powodu.